W nowym rozpoczętym roku szkolnym wszystkim uczniom życzę odwagi w dążeniu do swoich marzeń, rozwijania swoich pasji i odkrywania nowych talentów, a gronu pedagogicznemu i obsłudze wytrwałości. Dziękuję bardzo.
W imieniu całej społeczności szkolnej dziękujemy za wsparcie przez tyle lat i za to, że mamy to, co mamy. Piękny budynek i fantastyczne warunki do tworzenia edukacji. Bardzo serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, rzeczywiście marzenia się spełniają. Ja chciałbym tutaj również podziękować na ręce Pana Przewodniczącego Rady Miejskiej, że zaufali nam jako gospodarzom tej gminy, że chcemy zainwestować środki finansowe w edukację. To w rozbudowę również tej szkoły. Ta szkoła była jedną ze szkół, w której uczono się zmianowości. Tutaj dzieci uczyły się na zmianę, ponieważ szkoła była zbyt mała, aby pomieścić dzieci, które tutaj się w tej szkole uczą. To pozwoliło na to, ale też chciałbym powiedzieć, że dziękuję mieszkańcom, bo taką podjęliśmy kiedyś wspólną decyzję. Mamy do wyboru, co pierw zainwestować. Czy budujemy za wszelką cenę kanalizację, chociaż nie mamy dofinansowania z różnych źródeł finansowych czy Unii Europejskiej, czy jeżeli się uda, to pierwszym elementem byłaby rozbudowa szkoły i budowa hali sportowej. Wtedy podjęliście Państwo też decyzję, że szkoła i hala sportowa jest ważniejsza dla Waszych dzieci, dla przyszłości naszych młodzieży i dla naszych dzieci. I to stało się faktem, bo udało nam się zrealizować dzięki współpracy z moimi pracownikami, z zastępcą, z panią Elżbietą, z całym Wydziałem Oświaty, z Wydziałem Rozwoju, to, że udało nam się napisać projekt, który uzyskał aprobatę i złożyliśmy stosowne wnioski. Szanowni Państwo, chcę powiedzieć, że w ostatnim okresie czasu, szczególnie mieszkańcy i dzieci to widzą, bo zmieniał się system edukacji. Były gimnazja, stworzono z powrotem szkoły ośmioklasowe, wprowadzono system, że do szkoły wprowadzono dzieci od trzeciego roku życia. To też oddziały przedszkolne, które powstały we wszystkich naszych szkołach. Ale to również tutaj, w przeciągu tego okresu czasu, Szanowni Państwo, zrealizowaliśmy zadań za 20 milionów złotych. Z tego 3,5 miliona przygotowanie i adaptacja budynku byłego przedszkola, Zielony Zakątek to inwestycja za prawie 4 miliony złotych. To również ocieplenie szkoły, tej części, która już dzisiaj tylko jest odnowiona. To również edukacja w Żagle, gdzie otrzymaliście Państwo ponad 600 tysięcy złotych. Ale to również ten obiekt, który stoi tu za moimi plecami. Rozbudowany o łącznik, w którym mamy 8 izb lekcyjnych i dodatkowe pomieszczenia potrzebne dla funkcjonowania szkoły, ale i ogromna, wspaniała sala widowiskowa, sala sportowa z widownią za ponad, Szanowni Państwo, 13,5 miliona złotych.
Chciałabym podziękować za wybudowanie nowej części budynku szkoły i hali sportowej, na które czekaliśmy wiele lat. My, nasi rodzice i dziadkowie. Dziękujemy za nowe, piękne sale, w których będziemy mogli uczyć się nowych rzeczy i rozwijać swoje pasje. Dziękujemy za nową i dużą halę sportową, w której będziemy mogli rozwijać swoje talenty i umiejętności sportowe. Dziękujemy za odnowione mury starej części naszej szkoły. Dziękujemy także za nowy sprzęt muzyczny, salę muzyczną i wyposażenie, które ułatwi nam i umili naukę. Koledzy i koleżanki, nauczyciele, pracownicy szkoły, życzę Wam pięknego roku szkolnego 2024-2025.